Witam wszystkich. W tym odcinku pokażę Wam, jak prosto zainstalować nową kartę rozszerzeń do routera Cisco. Tu mamy taką wersję biurową Cisco i tutaj w ten slot na przykład sobie włożymy tą nową kartę, czyli wyjmiemy ta, tą kartę, czyli zwróćcie uwagę, odkręcam sobie i teraz wystarczy, że trochę pociągnę. Ta karta wychodzi. Tak. I teraz tutaj mam nową kartę i sobie zainstaluję. Wkładam. I to wszystko. I tutaj dokręcam, żeby było to dokręcone. I w ten sposób bardzo szybko zmieniliśmy teraz na A D S L połączenie do tego routera, gdzie mieliśmy poprzednio interfejs I S D N B R I. Więc w ten sposób, dlatego tak routery Cisco są popularne, ponieważ jak widzicie, można je łatwo zmieniać, rozszerzać. To jest wersja taka biurowa. Tutaj macie dwa wejścia, czyli możecie sobie kupić na przykład na A D S L, a tutaj mieć na przykład inną technologię podłączenia. No tak jak mówię, tak wygląda, więc nie jest to nic trudnego. Taka zmiana takiej karty. To macie na kursach, jeżeli chodzicie Cisco. To wszystko, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.